W kraju, gdzie priorytetem była ilość wyprodukowanej stali, wszystko, co przeszkadzało w drodze do uprzemysłowienia, musiało zejść na plan drugi. Zanieczyszczenia były tematem cenzurowanym, który do końca lat 70. oficjalnie nie istniał, a później elementem państwowej propagandy, a nie podstawą realnych działań. Produkcji nie mogło wstrzymać nawet ryzyko śmiertelnych chorób wśród pracowników i okolicznych mieszkańców, a także katastrofalny stan środowiska naturalnego. Władza wiedziała, że woda w rzekach nie nadaje się nawet do celów przemysłowych. Śląsk się dusi, Kraków boryka się z nieczystym wpływem huty m.in. Lenina, Trójmiasto sprzeciwia się budowie elektrowni w Żarnowcu, a brak oczyszczalni ścieków zmienia mazurskie jeziora w szamba. Ale ta wiedza nie skłania do wprowadzenia powyższych zmian. Jednak w końcu nadszedł 4 czerwca 1989 roku, czyli symboliczny dzień zwycięstwa dla Polski. Dzień zmian ustroju, który wyrządzał wielką krzywdę narodowi. To data odzyskania suwerenności państwa i rozpoczęcia marszu naszego kraju do zjednoczonej Europy. W strefach politycznej i społecznej odnieśliśmy wielki sukces, lecz w obszarze środowiskowym mieliśmy równie wiele do zrobienia. Okrągły stół stworzył podstawy formalno-prawne do zrównoważonego rozwoju kraju. Jego konsekwencją są zapisy w konstytucji, system ocen oddziaływania na środowisko, kolejne polityki ekologiczne, a także wyjątkowy, stawiany jako wzór w innych krajach system finansowania ochrony środowiska przez fundusze ekologiczne. I tak wkroczyliśmy na ścieżkę, którą podążamy już 25 lat, a efekty są spektakularne.